Dzień dobry kochani, cześć i czołem. No a my co? No działamy normalnie. Tutaj troszeczkę zwierzaków. Zobaczymy co tutaj. O, limaria fajna. Skacząca elektryczna małż. Wężowidło czarne. Właśnie trochę bezkręgowców jakoś tak mieliśmy mało ostatnio i następne wężowidło. I troszeczkę te zapasy trzeba było uzupełnić. O, Condylactis gigantea fajny. Jest tego sporo. No, takie pierdoły niby, ale to są pożyteczne pierdoły. A tutaj co? Jakieś ślimole. O, perknonek. No fajnych parę rzeczy przyjechało. Zapraszamy, kolejne ślimaki. Ślimaków, krabów, ojeżowców. Rybek też trochę przyjechało, akurat nie trafiam na worki, ja nie chcę szarpać tutaj wszystkiego. Kolejne ślimaki. O, ho, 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 gemifera, piękna, przepiękna, po prostu baja. Będą świetne szczepy dla kogoś, kto szuka akropory w górne warstwy, bo to jest koralowiec podobny do Humilisa na przykład. O, flaminski przyjechały, który lubi silny prąd i silne światło. A tutaj jeszcze co? Tu jeszcze przyjechały, tak, uzupełnienie braków pokarmów Baslera. Ja zawsze tak staram się unikać mówienia tego, że coś jest najlepsze, ale na pewno są to w tej chwili jedne z najlepszych pokarmów na rynku, jakie możemy kupić. O, świetna sprawa, tego wam nie pokazywałem. Ostatnio wyszło, jak ktoś, bo tych pokarmów jest sporo i jak ktoś się nie może zdecydować, co powinien sobie kupić, to może sobie wziąć taki boksik. One wcale nie są drogie, te boksy. Proszę bardzo. O, i tu są 4 pokarmy. Tu jest akurat regular, czyli podstawowy, akai, czosnek i chlorella. Chlorella bardzo mocna, taka odżywcza. Czosnek wiadomo. Także jak coś takiego chcecie sobie kupić, tutaj macie cały przewodnik po tych pokarmach. On nie jest niestety po polsku. Ale jak ktoś chce, to sobie u nas na stronie doczyta, są polskie opisy, bardzo dokładne. Pokarmy są naprawdę petarda. To, że ryby coś jedzą, jeszcze nie świadczy o tym, że to jest super dobre, ale coś tam nam o tym mówi, a jedzą to bardzo chętnie. No i przede wszystkim to kondycja ryb, kondycja ich kupy, bo to jest też istotne bardzo. Po tym można poznać, czy coś jest trawione, czy nie. Także zapraszamy. Dzisiaj będą na stronie wszystkie zwierzaki już wrzucone. Pokarmy chyba są wszystkie na stronie oprócz tego boksa. Zapraszamy. Do miłego. Hej!